Miejsce 1037, nazwisko Morawiec, 4834 osoby w całej Polsce. Miejsce 1036, nazwisko Bondar, 4566 osób w całej Polsce. Miejsce 1035, nazwisko Skorupska Skorupski, 4900 osób w całej Polsce. Miejsce 1034, nazwisko Komar, 4915 osób w całej Polsce. Miejsce 1033, nazwisko Kapica, 5017 osób w całej Polsce. Miejsce 1032, nazwisko Szczepanek, 4917 osób w całej Polsce. Miejsce 1031, nazwisko Franczak, 5031 osób w całej Polsce. Miejsce 1030, nazwisko Jedynak, 5020 osób w całej Polsce. Miejsce 1029, nazwisko Bogdan, 5021 osób w całej Polsce. Miejsce 1028, nazwisko Włoch, 5086 osób w całej Polsce. Miejsce 1027, nazwisko Jaskulska, Jaskulski, 4989 osób w całej Polsce. Miejsce 1026, nazwisko Majda, 4995 osób w całej Polsce. Miejsce 1025, nazwisko Kościelniak, 5002 osoby w całej Polsce. Miejsce 1024, nazwisko Szweda, 4945 osób w całej Polsce. Miejsce 1023, nazwisko Waligóra, 5018 osób w całej Polsce. Miejsce 1022, nazwisko Ozga, 4998 osób w całej Polsce. Miejsce 1021, nazwisko Kozicka, Kozicki, 4966 osób w całej Polsce.